Podchodząc po ludzku do rzeczywistości współczesnej, grozi nam popadnięcie w pesymizm. Kiedy obserwujemy, jak coraz to nowe kraje zadłużają się w bankach, grozi im bankructwo, między innymi Hiszpania, Grecja, Włochy, teraz Cypr dołączył do tego. Jeśli chodzi również o nasz kraj, też jesteśmy bardzo zadłużeni, mimo że politycy chwalą się z sukcesów, zwiększa, zwiększa się bezrobocie, to jednak dla człowieka wierzącego wielką nadzieją są zbliżające się święta zmartwychwstania Chrystusa. Są to największe święta, ukazujące nam Chrystusa, który na krzyżu zwyciężył grzech, śmierć szatana i zmartwychwstał. Pragnę przy okazji tych świąt życzyć Państwu, e, którzy jesteście fanami e, prawego kropka p l, mojej rodziny i e, z Fundacji S O S Obrony Poczętego Życia, w imieniu Fundacji, wydawnictwa naszego pragnę życzyć radosnych, błogosławionych świąt, pełnych pokoju. Cieszymy się z wyboru nowego papieża, papieża Franciszka. Cieszymy się, jest to wielka nadzieja dla Kościoła. Papież pokorny, który mam nadzieję, że będzie szerzył społeczną naukę Kościoła. E, tak jak Chrystus, który pochylał się nad biednymi, słabymi, bezbronnymi, im błogosławił i stawiał nam jako wzór małe dzieci. I mówił, jeżeli nie staniecie się jako te małe dzieci, nie będziecie zbawieni. My jako fundacja pochylamy się nad dziećmi, nad samotnymi matkami, ofiarami przemocy. I pragnę Państwu życzyć radosnych świąt i tego, abyśmy byli wrażliwi na krzywdę, cierpienie drugiego człowieka. Każde święta nas uwrażliwiają na tę wielką miłość do Boga i do drugiego człowieka.